Już na początku lipca tego roku pojawiły się pogłoski o rzekomym remasterze Need for Speed Hot Pursuit 2010, czyli o tej trzeciej wersji, tej już najnowszej, która podobno bardzo się spodobała. Obecnie dostaliśmy praktycznie potwierdzenie, że właśnie w tym roku możemy się spodziewać takiej oto reedycji tej gry. A to wszystko za pośrednictwem dwóch sklepów. Pierwszym z nich jest Amazon, czyli znany pewnie bardzo wielu z Was. No i jest to sklep, który też często pokazuje te gry, zanim wyjdą. Tak naprawdę spodziewamy się jakiejś gry, pojawia się ona na markecie Amazona i zazwyczaj okazuje się to prawdą. A drugi to jakiś czeski sklep, Herní Svět? No tak, wychodzi na to, że to jest czeski sklep, Herní Svět się nazywa. Na nim pojawiła się wersja PS4 i Xbox One, a na Amazonie mieliśmy tylko na Nintendo Switch oraz na Xboxa. Także mamy na pewno Xboxa, Nintendo Switch, PS4, no i wszyscy spodziewają się wersji PC. Ja jestem pewien, że taka też wyjdzie. Co ciekawe, no to wiemy już tak naprawdę dokładną datę. Gra wyjdzie w piątek 13 listopada tego roku. No i ma to być remaster, tak? Czyli ma to być po prostu jakby nowa wersja tej samej gry. Ja osobiście siadłem sobie przed chwilą, no bo nie byłem pewien tego wszystkiego, więc nie chciałem o tym informować, choć mogłem już wcześniej. Też nie o wszystkim wiedziałem, oczywiście dziękuję Ano za podesłanie mi tej informacji. No i słuchajcie, tak sobie siedzę i myślę, no fajnie, fajnie, że wyjdzie gra. Ogólnie jeśli chodzi o Need for Speed Hot Pursuit 2010, to on był bardzo, bardzo lubiany. Jest to gra, która właściwie podobała się 90% osób wszędzie tam. Na Steamie ma 9 na 10, na różnych platformach to waha się od 83 do 89%, czyli właściwie ogromna większość osób tę grę lubi, poleca i po prostu uważa za dobrą, czy jedną z najlepszych części Need for Speeda. I co ciekawe, żadna następna część po Hot Pursuit nie dostała już tak dobrych opinii, więc no znamy już mniej więcej to podłoże, dlaczego chcieli zrobić remaster akurat tej gry. Dodatkowo tę grę wypuszczało studio Criterion, znaczy pracowało nad nią, no a obecnie nad nową częścią również pracuje Criterion, także mamy poukładane po kolei, że aha, Criterion zrobiło fajną grę, ludzie mówią super gra, no to oni mówią zrobimy wam nową wersję tej gry, tylko że wiecie, jakby według mnie Need for Speed Hot Pursuit 2010 nic nie brakuje. Gra jak na tamte lata naprawdę wygląda bardzo w porządku i myślę, że graficznie no okej, jakbyśmy chcieli się czepiać, to czepialibyśmy się, choć silnik na pewno będzie podobny bądź ten sam. No i to mi się właściwie troszkę nie zgadza, dlatego że Need for Speed Hot Pursuit 2010 był zrobiony na silniku Chameleon, czyli na takim troszkę starszym. 3 lata później dostaliśmy Need for Speed Rivals, który no, był zablokowany do 30 klatek na sekundę, to już pomijam, ale ogólnie ta gra była już robiona na nowym silniku, na Frostbite, gdzie w ogóle tam studio bardzo chciało się popisać i pokazać, że zobaczcie, jak ładną grafikę potrafimy zrobić. No bardzo fajnie, tylko że widzicie, nowy Heat również jest na Frostbite, bodajże na trójce. No i teraz, czy oni wezmą grę ze starego silnika i zbudują ją na nowym silniku, czy będzie stary silnik To chyba nie ma sensu w ogóle, żeby był stary silnik. Teraz oni robią remaster i remaster a remake to jest różnica. Remaster to jest jakby ta sama gra, tylko z ładniejszą grafiką i właściwie praktycznie nic się nie różni, a remake to jest na podstawie starej gry zbudowana zupełnie nowa, nawiązująca do tej pierwotnej, tak? No i teraz jak mamy remaster, no to na przykład oni muszą znowu dostać licencję na wszystkie te samochody, więc ludzie spodziewają się, że na przykład mogą się pojawić jakieś nowe auta, a na niektóre już licencji może nie być. Prawda, jest tam niszczenie policji, też niektórzy producenci mogą mieć z tym problem, prawda, z jakimiś systemami specjalnymi i tak dalej. No teraz troszkę zmienia się też prawo i zmienia się to wszystko, jak się to układa w rzeczywistości, troszkę inaczej, jeśli chodzi o tworzenie również gier, więc nie wiemy, jak to będzie do końca. Na pewno była mega ciekawa zabawa, no i ogólnie ta gra wyglądała dobrze. Także gra wyglądała dobrze, fajnie się jeździło ogólnie, ciekawie się przechodziło fabułę, jeśli można to nazwać fabułą, bo tam nie było jakiegoś story, tylko po prostu no byliśmy albo policjantem, albo byliśmy tym uciekinierem, prawda? I albo musieliśmy, nie wiem, pokonywać jakieś odcinki, ścigając się czy niszcząc policję, albo gonić, ściągając samochody i tak dalej. Różne takie ciekawe rzeczy robiąc. No i tak naprawdę w tej grze wszystko się zgadzało i się ciekawie grało ze znajomymi, oni byli policjantami, my uciekaliśmy. Jakby wszystko jest za tym, żeby tą grę rzeczywiście zrobić, ten remaster, tylko że po co, jak ta gra była ładna i ogólnie, no moim zdaniem, dobra, minęło już 10 lat i to jest taka podstawa, że hej, to już jest to 10 lat. Choć dla mnie ta gra tak bardzo się nie zestarzała. No ja spodziewam się chociaż, że będą jakieś nowe super samochody, to znaczy mamy jakieś tam, nie wiem, Bugatti Divo, czy jakieś takie inne tam Chirony i wiem, że to są samochody, o których wy się spodziewacie, Agery R, takie jakieś Regery, no Agera R to chyba tam nawet już była. W każdym razie spodziewacie się samochodów, które są nowe, odświeżone, jakby do tej wersji można by je dołożyć, mogą troszkę stanowić takie urozmaicenie. Oczywiście łącząc to z tymi starymi tak naprawdę. Z ciekawości jednak wszedłem sobie w Google i wpisałem Need for Speed Hot Pursuit 2. Chciałem zobaczyć opinię, ta gra wyszła w 2002 roku. No i ogólnie jak wychodził ten najnowszy Hot Pursuit z 2010, to spodziewałem się, że będzie nawiązywał do tego no, 2002, tak? Jednak no nie do końca, no i mieliśmy już tego Hot Pursuita, mieliśmy Rivals, który właściwie opierał się na tym samym, czyli no prawda, policjanci i ściganci, czy tam i wyścigowcy, czy tak i różne inne tam nazwy. No a w tym momencie mamy, prawda, Hot Pursuit 2 i patrzę sobie na opinię, gra podobała się 94% użytkowników, czyli również ta gra była bardzo, bardzo, że tak powiem, doceniona, no i właściwie mogliby zrobić coś na jej podstawie. Tam bardzo mi się podobała mapa, samochody były ciekawe i teraz ja chciałbym również grę osobiście, w której bym mógł pojeździć tymi starymi samochodami. Nawet słuchajcie, no okej, jest Forza Horizon 4, ale nie ma takiego Need for Speeda, nie ma takiego Need for Speeda, który ma te starsze samochody, te takie, które kiedyś były dla nas kultowe i nawet nam ich brakuje, jakiś, nie wiem, Opel GT, czy nie wiem, stara Corvetta, czy na przykład chciałbym sobie powiedzieć BMW M539, kiedyś były te samochody w Need for Speedach, a teraz już ich nie zobaczymy, no gdzieś tam pojawi się jakiś Countach, czy Diablo, czyli takie te najbardziej kultowe, które już są Do dziś tuningowane i do dziś przerabiane, ale tych takich mniej znanych, czy również popularnych, ale mniej używanych już nie znajdziemy. Ogólnie sprawdziłem sobie ceny. No i na Amazonie to było 34,99 funta. Po przeliczeniu na złotówki wychodziło w granicach 170 zł. Powiedzmy, że obecnie wychodzi to równe 170 zł. W koronach czeskich wychodziło 949 koron, czyli 160 zł. No to wiadomo, zawsze ta granica około 10 zł będzie się przesuwać w górę czy w dół. Spodziewam się, że u nas albo będzie kosztowała 179 albo 169. Także czy to jest dużo? No nie, za remaster to w sumie jest całkiem spoko cena i te remastery na pewno nie kosztują tyle, co nowa gra, która będzie budowana od podstaw, one są zazwyczaj dwa razy droższe, szczególnie w jakimś deluxie. Też ciekawostką jest to, że na wersji PC-owej nie było niektórych DLC, które były na konsolę i teraz wszyscy liczą, że jednak dostaniemy te DLC-ki, na które nie mogliśmy sobie pozwolić, no po prostu ze względu na to, że ich do nas nie było, tak? Może były jakieś sposoby, żeby je dostać, natomiast ogólnie to były DLC do Hot Pursuit 2010, które wychodziły tylko na konsolę, na PC-ta nie, no i fajnie jakby w najnowszej wersji po prostu wyszły. Pewnie już się tam podśmiewacie, że DLC, no fajnie jakby były w podstawowej wersji gry, to w ogóle byłoby rewelacyjnie. Także możemy chyba zapomnieć o remake'u czy remasterze Need for Speed Underground i na tę chwilę musimy zadowolić się Hot Pursuit. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Napiszcie mi, czy wam się to podoba, czego byście oczekiwali od takiego remastera oraz no, czekamy tak naprawdę na to, co się zadzieje w 2021 roku, ponieważ ma być to zupełnie nowa odsłona, także to dostaliśmy właściwie jako taki smaczek, tak, macie sobie, pograjcie jeszcze ten rok, a za rok zobaczymy, czym nas Need for Speed zaskoczy. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka, oczywiście mam nadzieję, że się podobał. Ja może nawet nagram, myślę, serię. Fajnie byłoby zrobić serię z Need for Speed Hot Pursuit Remastered. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się taki pomysł podoba. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza znowu z waszą opinią. No i widzimy się w kolejnych informacjach, grach czy filmach z rzeczywistości. Do następnego. Cześć!